Dzień dobry, cześć. Witamy w kolejnych Widokach z wieży. Jak co poniedziałek omówimy sobie to, co wydarzyło się w minionym tygodniu na rynkach. Jest długi weekend, ale my jesteśmy na posterunku. Ja nazywam się Paweł Chylewski i odpowiadam w mBanku za doradztwo i mam zaszczyt przedstawić nowego członka ekipy Widoków, Szymona.
Dzień dobry, tak, Szymon Zajkowski, zarządzający w Departamencie Doradztwa Inwestycyjnego.
Tradycyjnie widoki zaczynamy od pytania tygodnia, nie inaczej jest dziś. No i nasze pytanie tygodnia dotyczy Europejskiego Banku Centralnego. No i brzmi, ile razy w historii Europejski Bank Centralny podniósł stopy procentowe o siedemdziesiąt pięć punktów bazowych lub więcej. Trochę o E B C będziemy rozmawiać w tym odcinku, a finalna odpowiedź jak zawsze na końcu. Zaczniemy moim zdaniem od najważniejszego, najważniejszych wydarzeń, które miały miejsce za oceanem, nie w Europie. Stąd też ten napis u góry New York Stock Exchange. Zajmiemy się spółkami tam notowanymi. Szymon, jakbyś mógł wyjaśnić, o co chodzi z tymi fangami, co to są fangi i, i dlaczego nie zaszkodziły?
Tak, FANGi to oczywiście skrót od, od pierwszych liter tych największych, najbardziej popularnych spółek w Stanach Zjednoczonych, czyli Facebook, Amazon, Apple, Netflix i Google. No i te spółki w ubiegłym tygodniu publikowały wyniki, no i pojawiło się spore rozczarowanie rynku i dość mocne spadki na tych, na tych spółkach. I o ile w poprzednich latach tak naprawdę hossa na, na amerykańskim rynku akcji bardzo mocno bazowała na, na dobrym performance'ie, na dobrym zachowaniu, na wzrostach tych spółek, no tak w ubiegłym tygodniu one dość mocno kontrybuowały ujemnie do, do wyniku całego indeksu. To właśnie widzimy teraz na slajdzie. Tutaj mamy punktowy wynik indeksu S and P pięćset w całym ubiegłym tygodniu, czyli sto czterdzieści dziewięć punktów. I jak poszczególne spółki kontrybuowały właśnie do tego, wyniku. No to te najbardziej popularne, te największe spółki, tak jak widać, one bardzo silnie ujemnie, przynajmniej większość z nich kontrybuowała do wyniku inaczej niż to miało właśnie miejsce w ubiegłych latach, a mimo to nie przeszkodziło to indeksowi S and P pięćset solidnie w ubiegłym tygodniu wzrosnąć.
No właśnie, zawsze mówiliśmy, że te fangi ciągną rynek. Yy, przyznam szczerze, że ja się bardzo obawiałem, co będzie, jeżeli yy, takie spółki jak Amazon, Meta, czyli Facebook, Alphabet, Microsoft pokażą słabsze wyniki. No te wyniki musiały gdzieś się pokazać, ta, ta recesja, o której tak głośno mówimy od dawna, trochę, trochę wpływa na te wyniki. No taki Amazon po, po, po sesji, w której podał wyniki, spadał nawet dwadzieścia procent, następnego dnia otworzył się chyba minus dziesięć procent. No takie, takie bardzo, bardzo solidne spadki, też prognozy tych spółek nie, nie, nie są jakieś zachwycające na przyszłość. No i można by się było spodziewać, że to będzie powodowało naprawdę krew na rynku i, i, i mocne spadki. Tak jak było widać na wykresie, S and P porósł sto czterdzieści dziewięć punktów w minionym tygodniu. Spadki na tych dużych spółkach, o których mówił Szymon, wzrosty na całej szerokości, tak właściwie dziewięćdziesiąt parę procent wzrostów zrobił szeroki rynek, to dokładnie spółki, które nawet nie były wymienione na tym wykresie. No więc zdrowo, dobrze, o to nam chodzi chyba.
Tak, taka zdrowa sytuacja, dokładnie. Cała hossa, wynik indeksu nie bazuje na kilku największych spółkach, które ciągną w górę albo w dół cały indeks, tylko faktycznie całą szerokością tutaj no, trochę taką siłę, powiedzmy, pokazał amerykański rynek.
No i fajnie, to chyba dobre wiadomości w tym takim trudnym otoczeniu. No ale właśnie pytanie, czy to jest jakiś punkt zwrotny, coś się zmieniło, czy dalej czekamy, aż się mitycznie coś wyjaśni? Wiem, że Szymon przygotowałeś wykresy o tym, kiedy, co, jak się wyjaśni.
Tak, to jest to mityczne pytanie, może też może wyjaśnimy najpierw, co to pytanie, skąd to pytanie, dlatego że jak rozmawiamy z wieloma inwestorami odnośnie właśnie inwestowania na rynkach finansowych, to często, często pada takie, takie mityczne zdanie, że może zaczekajmy, aż się wyjaśni, bo jest za dużo ryzyk. No a niestety prawda jest taka, że po pierwsze no nigdy się nie wyjaśnia, a przynajmniej nie w stu procentach. To zawsze jest tak, że z jednego ryzyka przechodzimy w drugie, a później w trzecie, a te, a te, a te pierwsze ryzyka do końca też się nie wyjaśniają, więc to jest jedna rzecz. A druga rzecz jest taka, że wcale nie musi się wyjaśnić, żeby, żeby na rynkach akcji po prostu pojawiły się wzrosty i to pokazujemy na tych, na tych dwóch wykresach na slajdzie. Tutaj akurat to jest przykład taki, taki bardziej jaskrawy, wyciągnęliśmy no ciągle gdzieś, gdzieś tkwiący w pamięci, czyli rok, czy lata dwa tysiące siedem, osiem, dziewięć, czyli ten taki naj, najdotkliwszy w ostatnich latach kryzys finansowy. No i lata siedemdziesiąte, dlatego że obecna sytuacja gospodarcza bardzo mocno z powodu wysokiej inflacji jest porównywana właśnie do lat siedemdziesiątych. Ale jak, jak te wykresy byśmy zrobili, zresztą my, my wykresy mamy dla lat pięćdziesiątych, osiemdziesiątych, dla ostatniej sytuacji covidowej również, to jedna tendencja jest wszędzie taka sama, mianowicie rynek akcji wyprzedza koniunkturę. Tutaj na wykresie mamy taka linia niebieska przerywana, to jest właśnie indeks S and P pięćset, linia żółta to jest P K B, taka granatowa to są tak zwane payrollsy, tak, czyli zmiana zatrudnienia w sektorze pozarolniczym i linia czerwona, czyli zyski amerykańskich spółek. I w każdym z tych, tych badanych okresów akcje odbijały szybciej niż gospodarka. Jeszcze jak, jak one zaczynały odbijać, jak już, jak już było po dołku, to tak naprawdę wtedy też napływały cały czas coraz gorsze dane, dane z koniunktury. No i trzeba było po prostu zachować odwagę i na tym rynku po prostu, po prostu być albo nawet lekko, lekko doważać ryzyko.
No właśnie, z tych, z tych, tych badań wynika mm, z jednej strony dosyć intuicyjna sprawa, cały czas mówimy, giełda wyprzedza koniunkturę, bo giełda zacznie rosnąć szybciej, wiadomo, kupuj plotki, sprzedawaj fakty i tak dalej, i tak dalej, to wszystko w teorii jesteśmy bardzo mądrzy. W praktyce to jest bardzo trudna sytuacja, bo my musimy się nastawić na to, że może trzeba zacząć kupować akcje, ale najgorsze informacje będą jeszcze przed nami. Jeszcze P K B pokaże jakieś pewnie ujemne odczyty. Zyski spółek, o których przed chwilą mówiliśmy, dopiero mogą zacząć pokazywać się jeszcze gorsze. Tak samo z rynkiem pracy, no ale to już, to już, to już jest czas, to, te, te złe dane to już jest czas, że na akumulację przynajmniej gdzieś tam akcji w jakichś, w jakichś odstępach czasu. Nie wiemy, czy to jest dołek, to nie jest tak, że chcemy zgadnąć, no ale na, na slajdzie widzimy obecną sytuację.
Tak, dokładnie. I to jest też tak na marginesie, moim zdaniem to są, to są jedne z najważniejszych wykresów w obecnej sytuacji, dlatego że to też łatwo mówi się o przeszłości, prawda, że, że wtedy jak spadało, no to okej, no wtedy trzeba było kupować. Natomiast jak faktycznie przychodzą te spadki, tak jak mamy to, ma to miejsce teraz, no to, to jednak widzimy te ryzyka, tłumaczymy, że to są inne ryzyka niż w przeszłości i, i, i boimy się tego ryzyka podjąć. No, sytuacja obecnie wydaje się dość podobna do tych, do tych poprzednich. Mamy już spadki na, na, na rynkach akcji, bo tutaj też ten, ten, ten szczyt koniunktury rynek akcji dość dobrze wyprzedza. P K B już się wypłaszcza, zyski spółek też już jakby taka tendencja powiedzmy lekko spadkowa. No oczywiście rynek pracy jest powiedzmy ciągle w bardzo dobrej sytuacji, ale ja jakby do końca nie widzę takich argumentów, żeby w tej, w tej sytuacji też miało być odwrotnie, czyli że rynek akcji no, może zawrócić, jeżeli w momencie, gdy będą napływać ten, ten, te najgorsze dane z gospodarki, dlatego że właśnie rynek, inwestorzy nie kupują teraźniejszości, tylko kupują tak naprawdę przyszłość. Więc no to jest, to jest, to jest trudny moment, zwłaszcza z takiego psychologicznego punktu widzenia, ale te wykresy myślę, że to, to z tyłu głowy tę, tę zależność na pewno trzeba mieć.
I to, to chyba dobrze pokazuje, znaczy chcemy uczulić, że mogą być jeszcze złe dane, tak?
Natomiast
To jest chyba nasz taki główny, główny komunikat.
tak, to dokładnie.
Przygotujmy się na to, że będzie jeszcze różnie na tym rynku. Nam pojawił się już temat kolejnego tematu. Dosyć szybki, dosyć krótki temat. Parę chwil temu pojawiła się inflacja, odczyty inflacyjne w Polsce, odczyt flash, czyli ten taki szybki, wstępny za, za, za październik. Ten odczyt to siedemnaście przecinek dziewięć. Tutaj największym zaskoczeniem jest chyba to, że ta inflacja była mniej więcej w okolicach spodziewanej, czyli zaskoczeniem jest to, że ta inflacja nie wyskoczyła nam jakoś bardzo mocno. Nie ma tego pozytywnego zaskoczenia, czyli inflacji niższej niż się spodziewaliśmy, no ale jesteśmy gdzieś, gdzieś, gdzieś płasko. Trzeba będzie patrzeć pewnie na te wyniki, które będą już podzielone na poszczególne segmenty, jakoś tam głębiej będziemy to analizować. No ale to ciekawe jest też spojrzenie na tle europejskiego rynku, tak? Bo tutaj pewnie mogliśmy oczekiwać czegoś innego.
Tak, jak mielibyśmy szukać chyba, tak, jak mielibyśmy trochę tak na siłę szukać pozytywów, to faktycznie dane w ubiegłym tygodniu z największych gospodarek europejskich, plus dzisiaj też mieliśmy o jedenastej odczyt ze strefy euro, no te dane dość, dość wyraźnie zaskoczyły w górę, tak, czyli inflacja okazała się silniejsza niż oczekiwano.
Mhm.
No tutaj w Polsce w zasadzie możemy powiedzieć chyba, że zgodnie z oczekiwaniami. Także to też chyba w kontekście polityki banków centralnych, zwłaszcza w ubiegłym tygodniu mieliśmy Europejski Bank Centralny przecież, gdzie no, chyba możemy powiedzieć, że doszło do pewnego złagodzenia retoryki, ale o tym, o tym tak zwanym piwocie to raczej chyba nie ma, nie ma mowy.
Mhm. Mhm. Jeszcze zanim przejdziemy może do Europejskiego Banku Centralnego, to powiedzmy, czego my jeszcze z tą polską inflacją się spodziewamy, czyli, czyli te odczyty pewnie gdzieś w miarę są w, tych, w tym roku, to, to, to nie mamy jakichś przewidywań, że to jeszcze jakoś mocno porośnie. Pewnie szczyt inflacji przyjdzie styczeń, luty, efekt bazy, ceny regulowane, to się może nam troszkę zmienić. No i mam nadzieję, że takie marcowe widoki z wieży będziemy już z uśmiechem mówić o spadającej inflacji. Tyle, chciałem tylko zamknąć temat polskiej inflacji. Przechodzimy do, do największych banków centralnych świata.
Tak, to tak jak już, już, już wspomniałem, no w ubiegłym tygodniu mieliśmy oczywiście decyzję Europejskiego Banku Centralnego. Tutaj obyło się bez zaskoczeń, podwyżka stóp procentowych o siedemdziesiąt pięć punktów bazowych, natomiast retoryka została lekko złagodzona, aczkolwiek tak jak już zacząłem mówić, no, w ostatnim czasie, w ostatnich kilkunastu dniach dużo się pisało o tak zwanym pivocie, że banki centralne no, tak trochę silniej zakomunikują, że kończą już z taką swoją ultrajastrzębią polityką i, i silnymi podwyżkami stóp procentowych i, i, i wchodzą w taki tryb trochę bardziej e, łagodny. E, no, takiego pivotu to raczej nie było, ale faktycznie Christine Lagarde zwracała uwagę chociażby na ryzyka dla recesji, już bardziej mówiła, że te podwyżki stóp procentowych to nie będzie taki, taki automat, tylko one będą uzależnione od napływających danych, więc to trochę rynek jakby zinterpretował pod, no, pod taki lekko, powiedzmy, gołębi zwrot. No i w tym tygodniu
No każdy słyszy, każdy słyszy w tych <laughs> wypowiedziach bankierów centralnych trochę, trochę to, co chce usłyszeć, tu się z tobą zgadzam.
to, co chce. <laughs>
My chyba nawet tutaj wewnętrznie, zdradzę trochę kuchni w zespole, też każdy zinterpretował to trochę inaczej, co, co pokazuje, jak, jak ważkie są te tematy i jak, jak, jak będzie to ważne.
Tak.
Za nami Europejski Bank Centralny, przed nami no, w przyszłym tygodniu, jak zawsze, najważniejsze wydarzenie, czyli stopy procentowe, o stopach procentowych zadecyduje amerykański Fed. No i właśnie, co tam się ewentualnie może wydarzyć z E O C?
No właśnie tutaj w kontekście te, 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 tej zmiany w polityce pieniężnej, no to w, w ostatnich dniach ros, urosły takie nadzieje na to, że może Fed złagodzi swoją retorykę. Natomiast no ja powiem szczerze, z tym, z, z tym tak zwanym pivotem to jest trochę jak ze świętym Mikołajem, może to nie są te święta, żeby takie porównania robić, ale e, nikt w niego nie wierzy, ale każdy na niego liczy. I trochę jest tak z tym pivotem w polityce pieniężnej. Za bardzo uczestnicy rynku, jak patrzą na inflację, na dane z rynku pracy, no to trudno jest uwierzyć, że, że Rezerwa Federalna w tej chwili dokona jakiegoś gołębiego zwrotu. Natomiast z drugiej strony, patrząc na to, co się dzieje na rynkach finansowych od początku roku, no to wszyscy liczą na to, że w końcu dojdzie do tego, do tego pivotu, do tego zwrotu. Ale też patrząc na kalendarz, który mamy właśnie na, na ekranie, no to te takie najważniejsze rynkowe wydarzenia, zwłaszcza dla Stanów Zjednoczonych, one na, koń, na końcu roku, w dwóch ostatnich miesiącach spinają się taką klamrą, czyli posiedzeniem Fedu, które mamy i decyzją w sprawie stóp procentowych, którą mamy w środę, i kończą się też czternastego grudnia też decyzją Rezerwy Federalnej, więc wydaje się, że no, czy, czy, czy Fed zaryzykuje swoją reputację, swoją, swoją wiarygodność i, i Powell osobiście, który, który no, rysował się całkiem słusznie w ostatnich miesiącach na takiego jastrzębia inflacyjnego, czy zaryzykuje te, te dwa odczyty inflacyjne i dwa raporty z rynku pracy pomiędzy tymi, tymi posiedzeniami, to chyba nie, no chyba, chyba prędzej by zaczekał do tego grudnia, jak pozna dwa odczyty inflacyjne i dwa raporty z rynku pracy, żeby wtedy już bardziej świadomie i, i tak konkretnie ewentualnie <laughs> te, o, o tym, o tym zwrocie w polityce pieniężnej e, zadecydować.
Jasne, pewnie rynek y, gdzieś spodziewa się poszczególnych ruchów, zobaczymy, co z tego, co z tego wyjdzie. Przed nami na pewno bardzo zmienny czas, to powtarzamy od dawna, ale ten, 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 ta kartka z kalendarza, którą widzieliście, no też pokazuje, tam mamy, tak jak powiedział Szymon, dwa razy odczyt inflacji, dwa, dwa dane z rynku pracy, tam mamy decyzję Banku Anglii, dużo mówiliśmy o Anglii, o, o Banku Anglii i w tym tygodniu też takie decyzje, które znowu mogą, mogą gdzieś pokazać kierunek. Ja przypomnę, że w zeszłym tygodniu mieliśmy takie pozytywne zaskoczenie Banku Kanady, nie jest to może najważniejszy bank centralny, ale o, podwyższył stopy tylko o pięćdziesiąt punktów bazowych, gdzie spodziewano się siedemdziesiąt pięć. To jest jedno z niewielu takich zaskoczeń miłych przez bankierów centralnych. To może jest jakiś kierunek, którą pójdą. Na tym slajdzie były jeszcze zaznaczone wybory połówkowe w Stanach Zjednoczonych, więc znowu coś bardzo newralgicznego dla tego, co się będzie działo z inflacją, gospodarką w Stanach. No więc dużo informacji, mam wrażenie, że, że w widokach będzie, będzie o czym mówić. No i będziemy trzymać rękę na pulsie i będziemy z tymi informacjami do Was wracać. Na koniec, jak zawsze, odpowiedź na pytanie tygodnia. Przypomnę, że brzmiało ono, ile razy bank, Europejski Bank Centralny podnosił stopy procentowe o więcej niż siedemdziesiąt pięć punktów bazowych. Szymon trochę podpowiedział Wam, w, mówiąc o tym, że ostatnio to było siedemdziesiąt pięć, przedostatnio to też było siedemdziesiąt pięć. No i zdarzyła się taka sytuacja jeszcze raz w historii, więc w sumie to prawidłowa odpowiedź to trzy razy. Ta pierwsza decyzja była w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, to w ogóle była pierwsza decyzja Banku Centralnego w totalnie dziwnym styczniu dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, gdzie tak naprawdę Bank Centralny podejmował pierwsze swoje decyzje i, i szukał punktu równowagi. Tych zmian wtedy było w jednym miesiącu chyba trzy, trzy czy cztery, każda, każda bardzo, więc ciągając te specyficzne pierwsze, rozpędzające Europejski Bank Centralny decyzje, to te dwie ostatnie były, były jedynymi i, i pierwszymi. To pewnie też pokazuje, w jakich specyficznych i wyjątkowych czasach żyjemy.
Na końcu chyba zaprosimy na nasz kompas inwestycyjny w w w kropka kompas inwestycyjny kropka p l. Strona, blog, na której pokazujemy, prezentujemy nasze opinie, informacje. Ostatni wpis Bartka Grelewicza z cudownym zdjęciem mokrego niedźwiedzia i odpowiedzią na pytanie, kiedy ta bessa się w końcu skończy. To chyba tyle na dzisiaj. Szymon, bardzo dziękuję
Bardzo dziękuję.
za, za debiut. My zapraszamy za tydzień. Wszystkiego dobrego dla Was i, i do zobaczenia. Cześć.
Do widzenia.